Jestem z niego bardzo zadowolony, gdyż uważam, że trafiłem do bardzo dobrej drużyny, bardzo dobrze zbudowanej, z pomysłem i odpowiednio zarządzanej, z którą wiążę duże nadzieje w tym sezonie. Wszystko poszło tak, jak myślałem, że pójdzie. Aklimatyzacja przebiegła bardzo pomyślnie, chłopaki w drużynie są super, sztab szkoleniowy i cały zarząd również, więc nie miałem żadnych problemów z tym, żeby złapać z nimi jakiś odpowiedni kontakt. Czuć wsparcie na każdym sparingu, na każdym treningu, więc myślę, że wszystko będzie zmierzało w jak najlepszym kierunku. Uważam, że jest gotowa. Bardzo dobrze przepracowaliśmy na pewno ten okres. Daliśmy z siebie 100%. Plan treningowy na ten czas był również bardzo dobrze przygotowany. Dlatego czuję, że jesteśmy gotowi na ten sezon i już nie mogę się doczekać, aż zaczniemy walkę o ligowe punkty. Celami indywidualnymi na pewno będzie jak najlepsza gra i rozwój osobisty, żeby pomóc drużynie osiągnąć jak najlepsze sukcesy. A cele naszej drużyny na pewno są takie, na początku walczymy o wejście do czwórki, a potem o jak najlepszy wynik w playoffach. Ja osobiście czuję się bardzo dobrze, myślę, że drużyna również. Ostatnie sparingi i treningi pokazują, że jesteśmy w dobrej formie. No i już nie możemy się doczekać wznowienia sezonu ligowego, zwłaszcza po tej przerwie spowodowanej pandemią. Myślę, że każdy odczuwa duży głód gry, a na spotkanie zapatrujemy się dobrze. Na pewno będzie nam sprzyjać własny teren. To, czy będą kibice, jest jeszcze nie wiadome, ale liczymy na to, że uda się ich sprowadzić na halę. No i liczymy na dobrą grę naszą i dobry wynik. Gorąco zachęcam do wspierania naszego zespołu w nadchodzącym sezonie ligowym.